Na moim Discordzie organizowany jest konkurs na najlepszy świąteczny fanart z moją osobą. Do wygrania macie PaySafeCarda, Nitro oraz kasę z ekonomii, no i specjalną rangę na kaczuchach. Termin wysyłania prac będzie do dwudziestego grudnia, a więc zapraszam, bo nagrody są naprawdę ciekawe. Link do serwera macie podany w opisie. Czy pamiętasz Gnijącą Pannę Młodą? Film, który jest naprawdę dziwny. Przedstawia nam wiele intrygujących elementów, które sprawiają, że oglądając go czujemy się naprawdę niepewnie. Zapoznajemy się z Wiktorem i Wiktorią, postaciami, które będą się widzieć pierwszy raz, ale wiemy jedną bardzo ważną o nich rzecz. Będą niedługo małżeństwem. Słyszałem, że jak zostawicie subskrypcję na moim kanale, to będziecie kiedyś w szczęśliwym małżeństwie. Radzę już to zrobić, aby potem się na niczym nie zawieść. Jeśli uda wam się dobić pod tym odcinkiem cztery tysiące łapek, to wlatuje już niedługo kolejny odcinek z serii Czy pamiętasz? Chwilę później dochodzi do pierwszej interakcji bohaterów, w którym to razem grają wspólnie na fortepianie. I zauważamy, że pomimo tego, jak mogłoby się to wydawać straszne, łapią wspólny język i prawdopodobnie będą oni szczęśliwym małżeństwem. Dochodzi do momentu, na który wszyscy czekali. Ślubu Wiktora i Wiktorii. Jednak dochodzi do bardzo nieszczęśliwych wydarzeń, w którym to wychodzi na jaw, że Wiktor jest wielkim fajtłapą. Ma on problem z zapaleniem świeczki, po czym upuszcza i gubi on pierścionek, który wchodzi pod suknię matki Wiktorii, którą nazwałem Bukszpanicą, i dochodzi do skandalu. I ostatecznie ceremonia ślubna tych dwóch postaci zostaje odwołana.
Upuszcza obrączkę. Wcale nie chce się żenić. Co za hańba. Przepraszam, jest. Zejdź mi z drogi, ośle. Dość. Ślub się nie odbędzie, dopóki pan młody się nie przygotuje.
Wiktor jest załamany swoim zachowaniem, przechadza się on do lasu, no i tam improwizuje, ćwiczy on, tak naprawdę jak chciał on to wszystko przedstawić i tam niefortunnie kładzie on pierścionek na, jakby się to mogło wydawać, jakiś krzaczek. Okazuje się nim być nieboszczka, która dosłownie wychodzi z tej zaspy, tak jak żywe trupy.
Niech ta obrączka będzie znakiem, iż jesteś moja.
Nie jest to dziwne, że chłopak przestraszył się, no i zaczyna uciekać przed tą dziewczyną. Dochodzi do, jak to mogę fajnie nazwać, pocałunku śmierci. I niedoszły pan młody przechodzi do świata zmarłych. Tam mamy okazję poznać historię tytułowej gnijącej panny młodej, która została zabita przez swojego męża. Co szczerze cieszyło mnie, Wiktor przywiązał się do tak naprawdę swojej żony i otrzymuje od niej prezent swojego martwego pieska.
Kostuś.
Mój piesek Kostuś, moje dobre psiulki, siad Kostuś, siad. Grzeczna psinka. Turlaj się.
Mimo wszystko to Wiktor jest przestraszony całą sytuacją. Z charakteru bardzo przypodobał się Emilii, bo tak ma na imię gnijąca panna młoda, to chce się jak najszybciej stąd wydostać. I pod pretekstem zapoznania jej z jego rodzicami, no bo jest to aktualnie jego żona, przedostają się wspólnie do świata żywych. Emilia jest niepewna, czy pozwalając Wiktorowi iść samemu, żeby załatwił tę sprawę, zrobiła dobrze, bo podejrzewa go o to, że ostatecznie on ją zostawi. Wiktor, jak możemy się spodziewać, bardzo się przestraszył, no i idzie do swojej niedoszłej pierwszej żony i opowiada jej o swoich perypetiach, no i jednak zmienia zdanie i chce się ostatecznie ożenić z Wiktorią.
Ale potem cię poznałem i poczułem, że powinienem być z tobą na zawsze i że nie mogę się doczekać naszego ślubu. Wiktorze, czuję to samo.
Panna młoda po swoich przemyśleniach ostatecznie decyduje się szukać Wiktora i udaje jej się dostać. Widzi Wiktora oraz Wiktorię i tam przejawia się swoją zazdrością
Hop, siup.
i zabiera chłopaka do świata zmarłych. Tam bardzo rozpacza z tego powodu, że tak naprawdę chłopak ten nie czuje nic do niej, jest jej naprawdę przykro. Pomimo tego, że ta scena wydawała się straszna, to jednak rozumiem ból tej dziewczyny, bo być z kimś, kto tak naprawdę cię nie kocha, jest naprawdę przykre.
Ale zbyt wiele nas różni. Jesteś martwa. Mogłeś o tym pomyśleć przed oświadczynami. Zrozum, to pomyłka. Nigdy bym się z tobą nie ożenił.
Wiktor rozumie swój błąd. W pewnym stopniu rozumie to, co czuje Emilia i po dłuższym czasie zdaje sobie sprawę, że tak naprawdę zależy mu na gnijącej pannie młodej i zakochuje się w niej. Ostatecznie chce być z nią. Tymczasem w świecie żywych dochodzi do absurdalnych wydarzeń. Rodzice Wiktorii uważają Wiktora za tchórza i chcą ją ożenić z Barkisem, okrutnikiem, który jak później okazuje się, chce ożenić się z Wiktorią tylko dla posagu, który w końcu okazuje się nie istnieć, a następnie planuje zamordować Wiktorię i przejąć pieniądze tylko dla siebie.
Moja kochana, nie patrz tak na mnie. Będziesz się ze mną męczyć tylko do chwili, gdy nas śmierć rozłączy. A ta nadejdzie prędzej, niż byś się tego spodziewała.
Dziewczyna jest zdesperowana. Mimo że nie wie, jaki jest plan tego okrutnego człowieka, to wie, że kocha Wiktora, chce odkręcić całą sytuację i akcję. Jednak ostatecznie zostaje wzięta za stukniętą. Niestety nie dzieje się cud i dochodzi do ślubu Barkisa i Wiktorii. Widzimy, jak zmienia się nagle atmosfera. Dziewczyna popadła w depresję i widać, że od tego momentu nie pokazuje już żadnych uczuć.
Niech ta obrączka będzie znakiem, iż jesteś moja.
Równolegle w świecie zmarłych Wiktor i Emilia rozumieją o braku istnienia sensu ich małżeństwa. Wychodzi na jaw, że tak naprawdę teoretycznie nie mogą być oni razem i chłopak musi umrzeć, aby stać się mężem Emilii. Dlatego przedostają się do świata, aby uśmiercić chłopaka i być razem ze sobą do końca życia.
Drodzy moi denaci, zebraliśmy się tu, by połączyć człowieka i trupa świętym węzłem małżeńskim. Niech ta dłoń odegna precz twoje troski.
Nagle przybywa Barkis. Tam wychodzi na jaw, że to właśnie on zabił wtedy Emilię. To przez niego ta dziewczyna umarła tak młodo i straciła życie przez to, że był on tak okrutnym człowiekiem. Barkis jednak okazuje się, jednym słowem mówiąc, idiotą i myśląc, że jest to wino, wypija truciznę, która uśmierca go. W kaplicy znajdują się także osoby zmarłe, które przyszły ze zmarłego świata. I Barkis, umierając, staje się tak jakby duchem i tam, już jako martwy człowiek, zostaje zabity przez innych martwych ludzi.
Już nie. Tak, racja. W wasze ręce.
Jednak widzimy bardzo smutny moment tego filmu. Emilia zmienia zdanie. Widzi smutek Wiktorii. Dochodzi ona do wniosku, że nie może zabierać szczęścia żyjącym. To, że ona jest martwa, nie może inna osoba przez to cierpieć. I pozwala ona Wiktorowi ożenić się z Wiktorią. Gnijąca panna młoda odchodzi siną w dal, a Wiktor i Wiktoria zostają oficjalnie małżeństwem. I tak, jest to koniec Gnijącej Panny Młodej. Film, który zostawił we mnie bardzo, bardzo wielki niedosyt, ale jego trzeba po prostu zobaczyć.